Witajcie, moi drodzy! Akcja N dwa w rzepaku. Czyli kończymy nawożenie w rzepaku. E, na pierwszy strzał w saletrze, a to akurat jakiś tam jarowski był, gru, gruba saletra, czyli poszło równo sto kilo, lekko ponad sto. No to teraz w saletrzaku dorzucimy sześćdziesiąt kilo w czystym składniku. Mm, czyli razem sto sześćdziesiąt i na tym kończymy nawożenie. Końcówka marca. Yy, można było to zrobić yy, no z tydzień temu, może pięć dni temu, ale to deszcze i tak dalej, i tak dalej gdzieś tam przeszkadzały. Poza tym, kurde, ta naprawa chłodnicy z K się strasznie się przyciąga, miała być trzy dni, a zaraz to pewnie będzie trzy tygodnie. No dzisiaj będziemy montować w końcu. E, także tam nie idzie wszystko po naszej myśli. A czemu przewożę ten saletrzak? E, on jest skawalony, e, została uznana reklamacja, został uznany zwrot pięć tysięcy złotych do e, no autka, czyli jakieś tam dwieście z haczykiem złotych do jednego, do jednej tony. No to będziemy się e, męczyć, czyli zrzucamy to na posadzkę, później to wszystko ubijemy ładowarką. No i będziemy ładować łyżką do rozsiewacza. Myślę, że za pięć tysięcy można się pobawić. pięć tysięcy w saletrzaku to pewnie teraz około czterech, czterech ton, także gra warta świeczki. Granula jest, czyli przytykamy ładowarką i myślę, że będzie dobrze, nie? Dobra, zaczynamy kombinację. Coś tam lepiej. A, idealnie ładowarka pasuje do rozsiewacza. No nie za sucho.
O Boże. Dru- drugi rozsiewacz, wszystko ok. Widać tutaj leciutka góreczka, czyli już ślady przysychają. W dołku znowu troszeczkę mokro. No i tutaj co? Brrr. Ten ciek wodny tutaj wybija. Widać, że tutaj w dołku już woda e, opada pomału. No tak, ale ten problem jest tutaj. Dobra, czyli co? Jedziemy górą, nie? Dobra, luz. Witajcie, moi drodzy! Który dzisiaj? Szósty, szóstego kwietnia. I rozsiewamy drugą daweczkę azotu. Tutaj pszeniczka po kukurydzy. Także myślę, że naprawdę bajka. <clears throat> A jedziemy na lokalizację yy, inną, a tutaj po prostu zakończymy. Wiadomo, koło domu będziemy mogli gdzieś tam ucyrklować, jakby trochę więcej zostanie w rozsiewaczu albo troszeczkę mniej. Dobra, wczoraj zrobiliśmy dwadzieścia pięć hektarów, dzisiaj, na dzisiaj zostało nam jeszcze czterdzieści pięć, także cały dzionek na spokojnie, ale zleci. Pierwsza dawka wyszła siedemdziesiąt siedem kilo azotu w czystym składniku na hektar. Teraz nie będziemy jechać dwanaście godzin, a trzynaście. Poniżej, troszeczkę poniżej siedemdziesięciu pięciu, czyli sto pięćdziesiąt kilo w czystym składniku. I na tym na chwilę obecną zamykamy nawożenie w zbożach, no w pszenicy w tym przypadku. Case naprawiony, ta, no uszkodzenie de facto chłodnicy. Dziwny przypadek. No ale tak, dobra, łudzimy się, to może skleimy, tak? Skleimy, zeszło to trochę z tym sklejeniem. Okazało się, że niesklejone. E, zamówienie nowej chłodnicy, święta i po świętach. E, na szczęście przedwczoraj udało się ją złożyć. Później jeszcze wiadomo przed zamontowaniem czy e, montażem, demontażem e, właściwej chłodnicy cieczy chłodzącej trzeba wszystkie inne po kolei. Trzeba było czynnik jeszcze ściągnąć od klimatyzacji, później napełnić i tak dalej, i tak dalej, także to się zeszło, wszystko praktycznie miesiąc trwało, także tragedia pod tym względem. Na szczęście cały czas deszczowo, e, azoty jedynki były zrobione, opryskiwacz to chodzą za torem, także jakoś to bardzo mocno nie kolidowało.
E, z robotami w polu, a zresztą miałem co robić. Kukurydza prawie e, rozwieziona, jakieś trzydzieści pięć palet na chwilę obecną, po trzech powiatach, a tu wiecie, ktoś zamawia jedną paczkę, trzy paczki, pięć, siedem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, sześćdziesiąt. Także tego rozwożenia trochę jest. Też nie wszystka kukurydza przychodzi jednocześnie, wiadomo, jakaś odmiana na konkretnej zaprawie przychodzi w tym okresie, inne odmiany ten, także czasami też do jednego klienta się jeździło po dwa, nawet trzy razy. Także to też schodzi. No dobra, to jedziemy na pole i tam się widzimy. No dobra, to ruszamy. No tu też te ostatnie pole siane. I tutaj były te poletka kukurydzy nasze. O, i takie najgorsze miejsce na samym początku. O kurwa. O, lu, lu, lu. Dobra. No dobra, najgorsze za nami. Tutaj trochę zwiększymy obroty. Spory poślizg kół. No niestety popadało dziesięć litrów. Jutro niedziela, nie będziemy robić na siłę. No od poniedziałku już słońce, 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 wysokie temperatury, także gdzieś ta rozpuszczalność azotu mogła być troszeczkę słabsza. Dobra, jest okej. Zobaczcie, dzisiaj w nocy spadło dziesięć litrów, poprzedniej nocy osiem, czyli osiemnaście. No to taki majowe, jakby dwie noce majowe były, no to byśmy byli przeszczęśliwi. A mimo to nie ma większych problemów tutaj z rozsiewaniem nawozów. Także powiedzmy dużo wody jest w tej warstwie powierzchniowej, aczkolwiek to bardziej te warstwy wgłębne już są osuszone, gdzieś ta woda obciekła, gdzieś tam do wód gruntowych, głębinowych i tak dalej. Także tutaj jest zdecydowanie lepiej. Problem z wiosny był taki, że w tej warstwie właśnie tutaj powierzchniowej, te powiedzmy od zera do dwudziestu centymetrów było, nie było tak mokro, a, wcześniej, a pod spodem było bardzo, bardzo mokro. No i to był właśnie największy problem, największe e, trudności z rozsiewaniem tych nawozów. O, tutaj mamy dwie odmiany, bo tutaj testuję Gentlemana i Willema. I widać tutaj, że po lewej stronie ta odmiana jest troszeczkę bardziej żółta, ta e, zielona. No a także właśnie wszystko też cechy odmianowe. Tutaj ostatnia siana pszenica, dwudziesty trzeci chyba październik. Myślę, że całkiem fajnie teraz tutaj wygląda.
Dokrzewiamy azotem. Dopiero szósty kwiecień, także naprawdę pszenica ma bardzo dużo czasu. Cały czas popaduje, tydzień bardzo ładnej pogody, później znowu jakieś tam małe opady deszczu. Także naprawdę wszystko się układa póki co bardzo dobrze, poza tym, że ciężko wjechać w pole. To jest bardzo mocna ziemia w tym miejscu. Zobaczcie, orka razówka na kukurydzę. Eee, siew, agregat uprawowo-siewny bezpośrednio w tą oreczkę. Tutaj jeździłem cztery, maksymalnie pięć na godzinę, żeby to bardzo dobrze doprawić. Naprawdę bajka. Gdzieś tutaj pszenica się świetnie czuje w tej chwili tutaj, w tym miejscu. O, zobaczcie tutaj, jaka duża pszenica, ale też zdarza się jakieś miszki lekarskie, ale przede wszystkim lucerna. Mimo to zaorane, odchwaszczone, ale kwiatki są. No i wyjeżdżamy, gdzie łąki już nie ma i pszenica zdecydowanie mniejsza, także stanowisko po lucernie bardzo dobre. Potwierdzamy. Kolejne pole, akurat w tej części też bardzo mocna ziemia i też po kukurydzy, też uprawa orkowa, razówka i agregat uprawowo-siewny, bajka. Także póki co rewelka naprawdę. Chwaścików nie ma, także też gdzieś ten zabieg jesienny w stu procentach ee, wyszedł pomyślnie. Tutaj może być problem z ostrożniami, w kukurydzy był z nim problem, bardzo duży problem, żeby go zlikwidować i gdzieś tam konkurował z kukurydzą. Póki co nie widać go, aczkolwiek ostrożeń to tak trochę jak owiec głuchy. Swoją drogą też tutaj troszeczkę może, może wystąpić, może być. Lubi sobie nawet gdzieś tam w maju wyskoczyć, także nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Tu, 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 tu. Jak woda stoi, to twardo, nie? Tak być powinno. Mm. Najgorsze, że jeszcze raz trzeba będzie tu przejechać. No i tutaj też takie na górce niespodziewane trudności. Dobra, tu przyspieszymy, żeby nie ryzykować zbędnie. Dobra. No. Nie najgorzej. Co, już kolejny zrobione, to kolejnami jedziemy, nie? Dobra, trudno, trochę mniejszą dawkę damy, ale lecimy.
Nie jest źle, poza tym, że kolejny. Także gdzieś tam w niższych warstwach gleby, tak jak wcześniej wspominałem, gdzieś tam jest w miarę twardo. Dobra, tutaj to samo. Kurczę. O Jezu. No tego to nie planowałem. Mm. O kurwa. Ohoho. No niestety, no co. E, dla czterech kolejn w gospodarstwie nie będziemy czekać z tymi nawozami do nieskończoności, także no trudno, jest tak jest, nie? A tutaj pallas, e, optymalny termin siewu dwudziesty, dwudziesty pierwszy wrzesień, no tutaj już na pewno. T jeden, skracanie, murbeton termin, miał być to robione dzisiaj, będzie w poniedziałek prawdopodobnie, znaczy na pewno jak się nic tam e, nie wydarzy. Pole pewne, optymalny termin siewu, odmiana z szybkim wigorem, także naprawdę tutaj ciśnie bardzo, bardzo mocno pszenica. A my co, lecimy dalej. Tutaj te pole z najmniejszymi problem, problemami, bez problemów można pochodzić, jeśli chodzi o jakąś tam problemy z pracami polowymi, a tam na dole wtopa, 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 także zobaczymy tam niebawem, co tam na tamtym polu. Czy już można robić, czy nie można. No dobra, i mamy też to mokradło. Tutaj poprzeczniak powinien być twardy, także bez problemów. No nie wiem, chyba ominiemy po prostu tą jedną ścieżkę i, i tyle. Nie będziemy ryzykować tutaj na maksa, chyba że wysiądziemy i okaże się, że jest tutaj już dość twardo, no to wtedy przejedziemy. Mm. Dobra, tu jest twardo. <laughs> Ojej. No dobra, to tu pobojowisko omijamy. Tutaj na szybkiego, żeby tylko przelecieć. A, już twardo jest. Oj. <coughs> A może jedziemy, co?
No.
Nie, nie. <laughs>
Dlaczego?
Bo się, Wojtek, zakopiemy. Trzymaj się, Wojtek, bo wertepy. No i ostatnie pole koło domu, pszenica. Też pallas? Też pallas. Tutaj siew był troszeczkę przed piętnastym października. No i pomimo tych dziur gdzieniegdzie e, od dzików, naprawdę jest rewelka. Także tutaj naprawdę świetnie się czuje ta pszenica. Tutaj uprawa bezorkowa. I o ile byłem, nie byłem zbytnio zwolennikiem uprawy bezorkowej po kukurydzy, tutaj talerzówka dziesięć centymetrów, gruber dwadzieścia. Jestem jak najbardziej na tak. Gdzieniegdzie ziarko było na wierzchu, a jakieś tam na metrze kwadratowym powiedzmy dwa, pięć ziarek. No ale tak poza tym to płyciutko zasiane i naprawdę pszenica sobie radzi rewelacyjnie. Zobaczcie, jednolity praktycznie wszędzie kolor. To też oczywiście to pole od zawsze, także tutaj ze składnikami pokarmowymi nie ma problemu. Tutaj widać właśnie przerycia tych dzików gdzieś tam. No i przez to też gdzieś troszeczkę ten obraz ogólny jest słabszy. Ale co tam, nie ma co narzekać. Ważne, żeby teraz nie ryły. Gdzieś troszeczkę to wiadomo, te straty będą zredukowane z tego względu, że pszenica się rozkrzewi. Aczkolwiek oczywiście wiadomo, to już nie będzie dokładnie to samo.